Trener, dzisiaj rozegraliście pierwszy sparing przed nowym sezonem T-Mobile Ekstraklasy. Proszę powiedzieć o trenera odczuciach, o wrażeniach dotyczących tego meczu.
No, pierwszą połowę tego dzisiejszego sparingu graliśmy przyzwoicie, szczególnie tą drugą część tej pierwszej połowy. Przeprowadziliśmy kilka fajnych, składnych akcji, takich w naszym stylu. Zresztą po jednej z nich wpadła bramka na 1-1. W drugiej połowie ta gra może była troszeczkę mniej składna, ale wynikało to z tego, że troszeczkę ta jedenastka była przemeblowana, a poza tym no, trzeba pamiętać o tym, o czym ja zawsze mówię. No, jesteśmy na zgrupowaniu, pracujemy tutaj ciężko, a gry kontrolne mają nam służyć temu, żeby pewne elementy sobie ćwiczyć, które wprowadzamy w treningach, później właśnie w tych grach kontrolnych. Chociaż no, wynik jest ważny, tak, też nieraz mówiłem, bo to jest taka kwestia nabywania takiego nawyku wygrywania. Ona jest bardzo ważna, bo też potem wpływa na postawę drużyny w sezonie.